Witam Was na kolejnym filmie z serii Przeżyłem 25 dni na OneBlocku. Dzisiaj będę miał do wykonania 3 zadania. Pierwsze, aby obudować mob grinder śniegiem, żeby zamiast takiego był taki. Następne, aby zbudować zagrody dla zwierząt, a ostatnie, wybudować farmę trzciny. Więc zapraszam Was do oglądania. Dziesiąty dzień rozpocząłem od kopania klocka, a następnie skraftowałem 5 łopat, aby wydobyć śnieg na obudowanie mob grindera. Po wykopaniu kilku staków śniegu zacząłem obudowywać mob grinder. Gdy budowałem, niestety puściłem shifta i przez to spadłem oraz zginąłem. Następnego dnia skraftowałem 10 łopat, aby wykopać śnieg, który mi brakował do obudowania mob grindera.
Zabrakło mi śniegu, więc po niego zszedłem. Wziąłem cały śnieg ze skrzyni, zjadłem sobie zupę i wróciłem budować. 12 dnia skończyłem obudowywać mob grinder śniegiem. Tego dnia wróciłem do kopania mojego ulubionego bloku. Po chwili kopania podkopałem blok pod sobą, przez co spadłem do voida, ale na szczęście miałem wylaną wodę, po której wpłynąłem do góry. Następnego dnia zrespiła mi się owca, którą postanowiłem, że sobie zachowam. Od razu wybudowałem jej małą zagrodę. Po wybudowaniu owej zagrody wprowadziłem tą owcę. Od 13 do 17 dnia kopałem blok i powiększałem wyspę. W 15 dniu zrespił mi się piesek, którego postanowiłem, że od razu oswoję. Nazwałem go Pimpek. 17 dnia postanowiłem, że powiększę wyspę, budując dodatkową platformę z półpłytek, na której będą znajdować się później zagrody dla zwierząt. Kolejnego dnia skończyłem budować platformę i zacząłem budować zagrody dla zwierząt. Przenoszenie zwierząt rozpocząłem od krów grzybowych. Następnie przeprowadziłem zwykłe krowy do zagrody obok. Ostatnie przeprowadziłem owce do miejsca tam, gdzie były wcześniej krowy, czyli tam, gdzie znajduje się trawa. 19 dnia rozmnożyłem wszystkie zwierzęta, niestety oprócz świnek, bo mam tylko jedną. Wziąłem sobie jedną grzybową krowę, aby mieć blisko grzybowe zupy. Zbudowałem jej bardzo małą zagrodę na głównej wyspie. No i wróciłem do kopania mojego ulubionego bloku. Po chwili kopania zrespiła mi się skrzynia, w której była trzcina, dzięki której mogłem w końcu rozpocząć budowę farmy. Zacząłem budowę od zbudowania mostu, który będzie prowadził do owej farmy.
Pod wieczór rozświetliłem całą wyspę, aby nie respiły się żadne wrogie moby. 20 dnia znowu zacząłem kopać i zrespiła mi się panda, którą od razu zabiłem, aby wypadł z niej bambus, który od razu postawiłem. Tego dnia jeszcze budowałem platformę ze wszystkich bloków, jakie posiadałem. Kolejnego dnia kopałem i czekałem, aż piasek, który wsadziłem do piecyka, się przepali. Po wyłożeniu połowy farmy szkłem postawiłem piasek, na którym będzie rosła trzcina. Postawiłem piasek do końca, wylałem całą wodę, a trzcina już rosła. Przez resztę tego dnia pokopałem, przez 23 dzień też kopałem, a pod wieczór poszedłem do Mob Grindera pozabijać trochę mobów. 24 dnia też kopałem, aż zrespił mi się Bob. Bob był moim nowym kolegą. Zaprowadziłem Boba na koniec wyspy, aby miał nawet swoją własną wyspę. W sensie kawałek. Zamknąłem Boba na jego własnej wyspie. Raczej będzie szczęśliwy. Powiększyłem mu nawet kawałek wyspy, bo miałem mało bloków. Żeby wrócić, nie chciałem niszczyć ściany, więc zrobiłem 180, ale wylałem wodę, by nie wpaść do voida. Pierwsza próba okazała się niestety nieudana, ale drugą już zrobiłem z łatwością. I wróciłem do kopania oneblocka. Zrespili mi się rozbójnicy, którzy byli bardzo silni, pomimo że nie mieli swojego toporka, ale niestety mnie zabili. Gdy się odrodziłem, chciałem ich zabić z łapki, ale okazało się, że są zbyt silni. Więc szybko zawróciłem, powiedziałem, że Pimpuś na mnie czeka. Powiedziałem, żeby wstał, wstał i od razu rzucił się na jednego, co było dobrym pomysłem, bo go zabił. Bardzo łatwo, ale niestety z drugim nie poszło mu tak dobrze. Pimpuś umarł, ale wiedziałem, że to tak nie będzie. I pozbyłem się tego rozbójnika, wyrzucając go za wyspę. W ostatnich minutach skończyłem budować szkłem ścianę i zbudowałem Pimpusiowi grób. Na tabliczce napisałem: tu spoczywa Pimpuś. Postawiłem mu kwiatka oraz ramkę z kością. I poszedłem spać.
Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję oraz napisz komentarz, czy chcesz więcej tego typu materiałów. Jeżeli tak, to z chęcią dla Was nagram. To co? Siemano!